Zobaczymy, czy sięgnie. Sięgnie. Siemanko z mojego polowego biura na budowie w końcu. Dzisiaj chciałbym poruszyć z Wami bardzo ważny temat i dlatego mam ze sobą te materiały, to znaczy projekt techniczny naszego budynku. A tym ważnym tematem jest ciężka hydroizolacja, którą zrobiliśmy w fundamentach. Ten etap jest już za nami, jak widzicie, stoją ściany. W innym filmiku zapoznaliście się już z naszymi nadprożami i całością budynku, więc teraz zapraszam Was na podróż w czasie, delikatne cofnięcie się i zobaczenie, co tak naprawdę wydarzyło się i dlaczego zdecydowaliśmy się na hydroizolację dwuskładnikową. Ja będę się wspomagał rysunkiem, ale Wy dokładnie ten sam rzut widzicie teraz na ekranie. Więc pójdziemy od samego dołu, co tam się działo. Zrobiliśmy betonowy podkład z betonu C20, C16 łamane na B20. On był grubości około 10 cm, ponieważ wiecie, nie dało się wszystkiego wymierzyć z linijką, także w niektórych miejscach miał 12, w niektórych 15. I w tym betonie została zatopiona bednarka. Dlaczego w tym betonie, a nie po prostu dołączyliśmy uziemienie, jak wszyscy to robią, do zbrojenia, które znajduje się w ławie? Dlatego, że nasza ława jest całkowicie odizolowana. Jak widzicie, nad betonem podkładowym znajduje się papa. Po prostu jest tam położona papa, zgrzana na zakładzie i nie byłoby szans, żeby w inny sposób zrobić uziemienie, ponieważ ława również jest dookoła przykryta ciężką dwuskładnikową hydroizolacją. Ups. No i z tą izolacją było troszeczkę przygód, to znaczy, żeby ją położyć, to wiecie, nie jest takie proste, to nie wystarczy sobie maźnąć dwa razy pędzlem i już, to się nakłada pacą, ale żeby nałożyć to pacą, to powierzchnia musi być w miarę równa, bo czym jest więcej jakichś uszczerbków na murze bądź wystających elementów, no tym to <laughs> trzeba ładnie wyrównać tą pacą, więcej tej mazi nałożyć. No i jeśli nakładamy to aż tak grube, no to nie spełnia to takich swoich założeń, które mieliśmy tutaj projektowe, ponieważ nasza masa powinna być nałożona na dwa razy, każdy raz to około 1,5 mm, także w sumie mamy między 3 a 5 mm tej masy, ponieważ wiecie, tego się nie dało nałożyć równo, w niektórych miejscach jest to minimum, czyli te 3, w niektórych jest 5, bo panowie tam walnęli troszeczkę grubiej wszystkiego. W rogach musieliśmy, to znaczy w takich kątach prostych, musieliśmy dokonać dwóch rzeczy. Jeśli to były kąty zewnętrzne, to musieliśmy je spiłować i tutaj panowie no, spisali się na medal, jeśli chodzi o wyrównywanie całego muru i szlifowanie go. A jeśli chodzi o kąty proste wewnętrzne, to musieliśmy nałożyć taką fasetę wykonaną z piasku kwarcowego i specyfiku nazywa się Jeśli dobrze pamiętam, hydrostop, ale to nie ma znaczenia, ponieważ architekt jakby w projekcie napisał, w jaki sposób wykonać po prostu tą fasetę, powiedział, że wystarczy tak naprawdę piasek kwarcowy wymieszać z czymkolwiek, można z dysterbitem, żeby stworzyło to taką maź, żeby można było zrobić, wiecie, takie ładne zejście, żeby nie był to kąt 90 stopni, bo wtedy no, ta guma miałaby tam bardzo ciężko się odnaleźć, bo ciężko by ją wepchnąć i stwierdzić, że jest idealnie jakby wykonane to połączenie. Sama góra została wykończona masą polimerowo-cementową i ta masa miała być nałożona najpierw, a później jakby zaciągnięta na to guma i tam to jest taki stworzony zakład 10 cm. I ma to powodować to, że tą masę później możemy przeciągnąć na ten nasz cokół, który już będzie wystawał ponad ziemię i dzięki temu możemy tak naprawdę przysypać dom do wysokości jakichś 20 cm, czyli gdzieś, wydaje mi się, jak podłogę będziemy mieć dotąd, tak mniej więcej, to dotąd moglibyśmy w teorii ziemię przysypać. Oczywiście nie planujemy nic takiego, ale jest to jak najbardziej możliwe. Dużo osób też mi mówiło, <laughs> i to słyszałem na budowie tysiące razy, że po co to robimy, nie ma to absolutnie żadnego sensu. No ale my uważamy inaczej, ponieważ no, nie stać nas na zalewanie naszego domu i ciągłe remonty. Czy warunki gruntowe tutaj są złe? Raczej nie, ponieważ robiliśmy 3 wykopy w miejscach, gdzie stoi dom, nie gdzieś tam w innych miejscach na działce. I źródła wody ani lustra wody nie było do 3 metrów, także w teorii nic się nie dzieje. Ale sąsiad, który dosłownie buduje się od nas w linii prostej 40 metrów, robił dokładnie takie same odwierty, no i u niego lustro wody jest na poziomie 1,5 metra. <laughs> Także jak widzicie, nie jest to jakaś daleka odległość. Ja stwierdziłem, że wolę żyć spokojnie, pomimo że jesteśmy troszeczkę wyżej od sąsiada, to mamy taką smutną sytuację w rodzinie, że moi rodzice mieszkają też na górce, a jednak w tym roku woda u nich w kotłowni zaczęła właśnie gdzieś tam przesiąkać. Nie mają zrobionej hydroizolacji, także no niestety nie są w stanie sobie z tym poradzić. I też nikt by się tego nie spodziewał. Mieszkają tam już 15 lat i nic takiego nigdy nie miało miejsca, a tu proszę, nagle bam i stało się. Także chcieliśmy być na taką sytuację przygotowani. Słyszałem też na budowie, jak już kładliśmy folię kubełkową, czemu ta folia jest kubełkami do zewnątrz? Robicie to źle. No i ja tak nie uważam. Architekt mi to bardzo dobrze wytłumaczył. Tłumaczyłem w innych filmikach, że szukaliśmy takiego architekta, można powiedzieć troszeczkę freaka na punkcie fizyki budowli. Folia kubełkowa ma tylko chronić styrodur przed uszkodzeniami zewnętrznymi, żeby nie wbijały się w niego kamienie. I tylko do tego ona służy. Nic więcej ma nie zapewniać, żadnej hydroizolacji, ponieważ ona nie jest warstwą hydroizolacyjną. My warstwę hydroizolacyjną zrobiliśmy z masy dwuskładnikowej, z bornitu akurat, i ona znajduje się tutaj.
Tuż pod tą folią, którą tutaj możecie widać. Za chwilkę z Wami przejdę i pokażę Wam po całym domu, jak to wygląda. Postaram się coś tam odgiąć i wytłumaczę może coś więcej na ten temat. Ale pamiętajcie o tym, że dużo osób też robi taką fasetę. Bardzo mnie ona śmieszy, nie ma co tutaj dużo mówić, na zewnątrz, żeby ładnie wyglądała folia kubełkowa, żeby była tak zaciągnięta. Zawsze się zastanawiałem po co, ponieważ jeśli to ma tylko chronić nas przed jakimiś uszkodzeniami mechanicznymi, to w jakim celu mamy robić taką osłonkę, żeby ona nie zjeżdżała? No w naszym przypadku by się to w ogóle nie sprawdziło, bo jakbyśmy zrobili taką osłonkę, no to byśmy uszkodzili hydroizolację, więc hydroizolacja cała się mija z celem, no bo musimy się przez nią przewiercić. No i nie jest to nic przyjemnego. Z ważnych takich elementów, ponieważ jak usłyszeliście już na samym początku, hydroizolacja wymusza pewne rzeczy, no to musieliśmy dużo wcześniej pomyśleć o przepustach, ponieważ przepusty są zrobione pod całym tym betonem podkładowym, który wylewaliśmy na samym początku. To już troszeczkę było takie kłopotliwe, bo już trzeba było dużo wcześniej pomyśleć o tym po prostu, co gdzie chcemy. Normalnie odbywa się to tak, że jest przewiert później robiony już na sam koniec i wszyscy są szczęśliwi. No i się zastanawiam wtedy, co z tą dziurą, no jakby czy ktoś się tam w środku czymkolwiek zabezpieczył, a raczej wątpię, więc ludzie robią taką pozorną hydroizolację i jeśli mam być szczery, jeśli miałbym smarować dwa razy jakimś dysperbitem po prostu swój mur, to bym tego w ogóle nie robił, bo uważam, że nie ma za to uzasadnienia ekonomicznego jak dla mnie. <laughs> Chociaż jeśli już przechodzimy do rzeczy ekonomicznych, no to trzeba się zastanowić, czy uzasadnienie ekonomiczne znajduje pełna hydroizolacja, ponieważ nas całościowo, również z bednarką, bo ona też jakby została wymuszona przez hydroizolację, wyszło to 17 780 zł, tak w przybliżeniu. Ale ja uważam, że to nie są pieniądze wydane na głupotę, ponieważ tej rzeczy nigdy nie poprawimy i jak słyszeliście w przypadku mojej gdzieś tam rodziny bliskiej, ta woda rzeczywiście zaczęła gdzieś się zbierać pod domem i dom ją po prostu wciągnie. I nie chciałbym takiej sytuacji u siebie. Zobaczycie jeszcze w innych filmach, w jaki sposób będziemy robić to dalej, ponieważ u nas wszystkie podłogi również będą posiadały hydroizolację rozłożoną na całej warstwie betonu. Także liczę, że ktoś kiedyś z tego skorzysta, z tych filmików, weźmie to do siebie i będzie rozumiał, dlaczego to robi przede wszystkim, a nie będzie robił tak, bo ktoś mu tak powiedział, że jest tak łatwiej albo tak być powinno. Ja podchodzę do wszystkiego w ten sposób, że nie robię tego tylko dlatego, że mój architekt mi tak powiedział, ale dyskutowałem z nim bardzo długo na ten temat, czy u nas jest uzasadnienie, żeby coś takiego robić. No i po dłuższych rozmowach doszliśmy do wniosku, że jak najbardziej u nas jest. Zapraszam Was w takim razie na szybki tour, pokażę Wam co i jak, poodginam troszeczkę w niektórych miejscach izolacji i zobaczymy, czy nam się uda cokolwiek więcej zobaczyć. Jak widzicie, faseta znajduje się tutaj, po całości jest zrobiona. Aż do samego końca ta hydroizolacja jest pociągnięta i zaciągnięta tutaj jeszcze kawałek na górę, żeby nie przerywać tego łączenia. I to wszystko, jak widzicie, znajduje się w całym naszym domu.
Zarówno od środka, jak i na zewnątrz, bo o tym warto wspomnieć, że hydroizolację robimy zarówno od środka, jak i na zewnątrz. Tutaj podejdę i Wam troszeczkę pokażę. Oczywiście <laughs> głębiej nie podejdziemy, ponieważ mamy już tu wylany beton i to <laughs> wszystko nam blokuje, ale taka hydroizolacja, jak widzicie, ona ma około, w tym miejscu myślę, że jest to 3 mm, tutaj może być troszeczkę grubiej, 5 mm. I taka hydroizolacja jest w zupełności wystarczająca, żeby odseparować nas od wody. W dotyku jest to taka guma z zewnątrz, z zewnętrznej strony. Mamy tą hydroizolację polimerowo-cementową. Jest to tak zwany szlam. Jak widzicie tutaj kawałek, mamy zaciągnięcie 10 cm jedną warstwę nad drugą. To znaczy najpierw kładziemy tą warstwę polimerowo-cementową, a następnie kładziemy tą warstwę bitumiczną. I dzięki temu mamy zachowaną ciągłość hydroizolacji i woda nie ma nam gdzie tutaj uciec. Zobaczcie tutaj, co chroni hydroizolację przed tym, żeby nie została uszkodzona, to styrodur. Styrodur jest jej jakby warstwą ochronną. A co chroni styrodur? Chroni go folia kubełkowa, skierowana kubełkami na zewnątrz. O ile gdzieś mi się uda uchwycić, że te kubełki rzeczywiście są skierowane na zewnątrz. Jak widzicie, jest to o tyle istotne, że tak naprawdę wszystkie rzeczy mechaniczne, które dochodzą do styroduru, bardzo łatwo go przebijają. Wbrew pozorom on się może wydawać twardy, ale taki nie jest. Ostrzejszy kamień czy ostrzejszy beton jest w stanie jak najbardziej się w niego wbić. I po to kładziemy folię kubełkową kubełkami do zewnątrz. Jak widzicie, u nas folia kubełkowa jest zakończona tak elegancko, po prostu <laughs> w taki sposób, że jest rzucona tutaj na zewnątrz i to jest jak najbardziej wystarczające. W tym miejscu jest przebita drucikami, ponieważ przy zasypie było to po prostu złapane na druciki, panowie trzymali z jednej strony lub tam sobie zawiązywali dookoła muru, ponieważ z drugiej strony też mamy taką folię od środka i to się trzymało samo. Jak widzicie, nie ma sensu robić żadnej listwy.
Zatrzymam się z Wami jeszcze tutaj. Jak widzicie, w niektórych miejscach mamy jakieś tam odstępy między styrodurem, tak jak tutaj, i niektórzy doradzają, żeby wstrzykiwać tam wodoodporną pianę. Ja uważam to w ogóle za bezsens, ponieważ ta piana może się nie rozpaść, nie wiem tego, ponieważ nie będę ukrywał, że nie czytałem jej specyfikacji technicznej, ale w naszym przypadku mamy tam hydroizolację. W jakim celu byśmy ją robili, jeśli chcielibyśmy czymś jeszcze zabezpieczać? Dla mnie nie ma to absolutnie żadnego uzasadnienia. No i w tym odcinku to już wszystko, co chciałem Wam przekazać. Wiem, że nie jest to temat łatwy, wiele osób się z tym nie zgadza. My wybudowaliśmy dom w ten sposób, ponieważ uważamy, że fizyka budowli jest bardzo istotna i nie ma co jej podważać. Spróbujemy dowieść w następnych latach, że takie rozwiązanie miało sens, tylko to będzie ciężkie, ponieważ Wasz dom zrobiony inaczej również może nie przeciekać. I to nie dowodzi tego, że zrobiliście to dobrze, ani nie dowodzi tego, że my zrobiliśmy lepiej. Wszystko zależy od warunków gruntowych i od tego, co doradzi Wam architekt. W naszym przypadku było to uzasadnione zarówno ekonomicznie, jak i technicznie. Mam nadzieję, że nie będę wywoływał zbyt wielkich kontrowersji tym filmem, ale jeśli tak, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Chętnie postaram się obronić swoje argumenty. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dajcie łapkę w górę. Na razie.